Ciekawe, jak będą wyglądały teraz relacje między naszym niedoszłym panem prezydentem a panią minister Nowacką. Bo, jak dowiadujemy się dzisiaj z mediów, syn pana Trzaskowskiego, jedno z dwojga dzieci niedoszłego prezydenta, został wypisany z przedmiotu, który wprowadziła pani Nowacka. Syn Trzaskowskiego wypisany z edukacji zdrowotnej. Zrezygnowała cała klasa. Co więcej, nie wiemy teraz, jak interpretować słowa pana nieprezydenta z okresu kampanii. Albowiem Rafał Trzaskowski, pytany w kampanii wyborczej o edukację zdrowotną, powiedział, że uważa, iż oczywiście, że taka edukacja zdrowotna jest potrzebna, ale powinna być dobrowolna. I tutaj decyzja o udziale dziecka w tej edukacji powinna być pozostawiona rodzicom. Tak myślę, że będzie lepiej dla nas wszystkich, dodał pan Trzaskowski. Czy to oznacza, że Trzaskowski sam podjął decyzję o wypisaniu swojego jeszcze nie 18-letniego syna z edukacji zdrowotnej? Czy to oznacza, że Trzaskowski za potrzebną uważa lekcję, z której wypisał swojego syna? Czy to oznacza, że innym rodzicom polecał coś, co uznał za zbędne dla własnego dziecka? A może odpowiedź jest jeszcze prostsza i syn pana Trzaskowskiego sam chciał wypisać się z edukacji zdrowotnej. No a tata nie był w stanie go zmusić do udziału w lekcji, nawet dla celów wizerunkowych. Chcieć być prezydentem kraju i nie umieć zapanować nad własną rodziną. Ciekawa sytuacja. Domyślam się też, że następne spotkania pana Trzaskowskiego i pani minister, no, te też będą ciekawe.